Nowa Sól, Bytom Odrzański, Sulechów. Trzy lubuskie gminy, które łączy Odra. Najlepsza śródlądowa droga wodna w Polsce. Aby podróż rzeką stała się przyjemniejsza, od lipca dwa tysiące siódmego roku w każdej z gmin uroczyście otwarto porty rzeczne. Bytom Odrzański, położony na lewym brzegu Odry, coraz chętniej zwraca swoje oblicze w stronę rzeki. Marzeniem mieszkańców jest, aby w przyszłości zawijało tu tak wiele jednostek jak przed laty. W lipcowe popołudnie w Bytomiu pojawiło się wielu gości, którzy na tutejszym rynku wraz z mieszkańcami miasta mieli okazję do późnych godzin nocnych świętować otwarcie portów. Rynku, który szczególnie nocą pokazuje swoje piękne, oświetlone oblicze. Miasto znakomicie prezentuje się także za dnia. Warto tutaj odpoczywać, choćby na miejskim kąpielisku. Drugiego takiego na próżno szukać w okolicy. Odra odgrywa istotną rolę także w życiu gminy Sulechów. Na tyle ważną, że piątego lipca otwarto tutaj, a dokładnie w miejscowości Cigacice, przystań rzeczną. Zaproszeni goście przybyli zarówno drogą lądową, jak i wodną. Gmina Sulechów to wymarzone miejsce dla turystów. Dlaczego? Powodów jest wiele. Choćby zabytki. W Klępsku znajduje się kościółek, nie bez powodu zwany perłą drewnianej architektury. Do wielu ciekawych miejsc można dotrzeć także konno lub rowerem. Trudno spotkać kogoś, kto latem nie miałby ochoty popływać w basenie.
szóstego lipca dwa tysiące siódmego roku to ważna data w życiu Nowej Soli. Tego dnia uroczyście otwarto port nad Odrą. Przybyło wielu gości, także z Niemiec. Historia miasta jest nierozerwalnie związana z rzeką, a nowo wybudowany port ma sprawić, że nie tylko wędkarze będą korzystać z jej uroków. Teraz mieszkańcy będą mogli podziwiać nowe widoki, statki, żaglówki, motorówki. Nowo powstały amfiteatr stał się miejscem spotkań mieszkańców miasta, występów artystycznych i wspólnych biesiad. Za rok po raz kolejny do Nowej Soli przypłyną uczestnicy Flisu Odrzańskiego z własnym programem artystycznym. Rzeka to nie jedyna ozdoba Nowej Soli. W tym uroczym, niewielkim miasteczku znajduje się kilka godnych polecenia zabytków. Plac Wyzwolenia to tętniące życiem miejsce w centrum miasta, gdzie można odpocząć, rozkoszując się urokiem pobliskiej fontanny. Nowa Sól, Bytom Odrzański, Sulechów. To gminy, które polubiły Odrę i uczyniły z niej swój atut. Kolejny atut.